Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony kapifili, a to mój kolejny odcinek z Gwinta. Dzisiaj kontynuujemy sobie nasze rozgrywki rankingowe. Jednak jeszcze chciałbym tutaj na początku wspomnieć, że zrobiłem tutaj jedną małą modyfikację do naszej talii Skellige Discardu, którym ostatnio dosyć mocno gram, ponieważ dodałem 26 kartę włóczniczkę klanu Heymaey i myślę, że ta karta tutaj naprawdę się sprawdzi, ponieważ ta włóczniczka została dodana w ostatniej aktualizacji. Ona tutaj osłabia, rani jednego sojusznika o jeden wybranego i zagrywamy jego egzemplarz stali, tak więc możemy tutaj zagrać sobie kolejnego łupieżcę, możemy też zagrać kolejnego Drakara bądź kapitana piratów klanu Demon. Także głównie na te trzy rodzaje kart włóczniczka się przydaje. To jest jako 26 karta, tak więc myślę, że tutaj jakichś większych problemów z wymianą kart nie będzie, no a taka karta zawsze może się przydać. Tak więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jeżeli chodzi o obecną sytuację, to mam rangę 13. Udało się tutaj parę rang wbić, chociaż no tych gier nawet dosyć mam jeszcze niewiele. Teraz oczywiście lecimy cały czas do góry, do 3000 punktów rankingowych. Obecnie mamy już w sumie niewiele, do 2500, tak więc rozgrywamy sobie grę Skellige. Zagramy sobie pewnie dwie gierki dzisiaj. Zobaczymy też, na kogo trafimy, ponieważ to też jest bardzo istotne.
Na chwałę Skellige!
Krach, czyli pewnie będą ci berserkerzy, którzy ostatnio naprawdę są popularni.
Miodu! Dajcie mi więcej miodu!
Jeszcze tą talią bardzo ciężko się gra na pożerkę, która jest ostatnio bardzo często spotykana, ponieważ po prostu ludzie zaczęli nią grać z powodu dodania m.in. tej wiwerny. Nagle pożerka stała się tutaj dużo popularniejsza. Zmieniono też odnowę, słuchajcie, odnowa już w ostatnim hotfixie ją zmieniono. Teraz odnowa tutaj zamienia siłę bazową jednostki, którą bierzemy z cmentarza, na 8. Tak więc Gremista będzie miał tutaj maksymalnie 8 punktów. Oczywiście odnowa nie działa już na Dorregaraja, jednak to wiadomo już od patcha, od tego dużego patcha, od początku sezonu. No i jak widzicie, są ci berserkerzy. Może zagrajmy Lugosa na początku, jednak nie odrzucajmy od razu wojownika klanu An Craite, tylko odrzućmy sobie łupieżcę. Teraz zniszczymy tego niedźwiedzia. Najwyżej łupieżcę sobie wskrzesimy za chwilę kapłanką Frey.
Dobra, i teraz oczywiście zagramy Brana. No zwykle od Brana się tutaj zaczyna, jednak ja chciałem uniknąć, by on tutaj rzucił tego berserkera, no ale dobra, teraz go sobie wskrzesił, no to my już tutaj nie będziemy kombinować, tylko gramy po prostu Brana.
Pochyl głowę przed matką Wiedźm.
Miodu! Dajcie mi więcej.
Odrzucając oczywiście Cerys, Morkvarga, Olgierda. Kiedyś było tak, że miała tutaj znaczenie kolejność wybierania tych kart, czyli że oczywiście najpierw trzeba było wybrać Cerys, żeby Morkvarg zmniejszył jej licznik, ale z tego, co się dowiedziałem, to chyba od któregoś z patchy nie ma już to znaczenia, po prostu którą kartę wybierzemy. Włóczniczka świetnie działa z tymi berserkerami, ponieważ ona tutaj przyzywa kolejnego i jeszcze atakuje o jeden. Tak więc ten berserker zmienia swoją siłę. To jest naprawdę dobre zagranie. Okej, no to teraz sobie chyba wskrzesimy
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
łupieżcę. Odrzucamy harcownika klanu Ancrate. Za chwilę pewnie rzucimy gremistę na samego siebie, oczywiście na ryk, żeby potem móc użyć odnowy, a wkrótce Sigdrify, Diangę Fred.
Żywy lub martwy.
Tak się zastanawiam, czy grać to, czy nie. A można próbować.
Ani chwili spokoju.
Jednak jeżeli teraz przeciwnik będzie grał, to nie wiem, czy by nie spasować. Bo widzicie, są ci też berserkerzy, maruderzy. On pewnie ma ich trzech. Oni tutaj się ulepszają za każdego rannego i za każdego przeklętego sojusznika. Ma tutaj sporo tych przeklętych jednostek, jak na przykład te niedźwiedzie. No mamy tutaj takie niezbyt teraz korzystne te karty, bo kapitanów nie rzucimy, wskrzeszać nie mamy co. Możemy jedynie zagrać tę odnowę na gremistę. Dobra, no to zróbmy tak. Od razu rzucimy tego gremistę. Jednak nie będziemy tutaj pożerać gremisty, rzucimy sobie to na kapłankę Frei, ponieważ gremistę będę chciał wyciągnąć w drugiej rundzie z Sigdrifą.
Za tobą wszędzie, choćby
No i to już będzie nasz pas. Bo tutaj zobaczcie okrzyk bojowy, dawny okrzyk bojowy, teraz ta karta nazywa się Ochotnicy Klanu an Craite. Zrobił tutaj trochę punktów. No i teraz byśmy już tego nie odrobili jedną kartą, albo nawet i dwoma. Dobra, ale mamy Olgierda, mamy Morkvarga, no i oczywiście Cerys z 7 punktami. O, jest włóczniczka. Świetnie, mamy jeszcze jednego łupieżcę na ręce, a jednego w talii oczywiście. Ręka jest bardzo fajna, także ją zostawiamy. No raczej przeciwnik tego nie wygra 2-0. Mamy tutaj 14 punktów przewagi. No więc od razu on tutaj pasuje. No to bardzo dobrze, bo wejdzie nam Olgierd i Morkvarg. Mamy przewagę jednej karty w ręku. No i oczywiście Cerys z biegiem czasu również wleci tutaj na stół, bo mamy tutaj jeszcze parę wskrzeszeń. Harcownik oczywiście idzie na wymianę, abyśmy nie dostali wojownika klonu an Craite. Drakar jest spoko. No to łupieżca.
Dawaj to
Zacznijmy sobie od łupieżcy. Oczywiście na harcownika.
Chwała najdzielniejszym!
Teraz tak myślę, że jeżeli użyjemy tą włóczniczkę na łupieżcy, sorry, no to wyciągniemy sobie właśnie kolejnego łupieżcę, odrzucimy harcownika i te wskrzeszenie w sumie musiałoby nam pójść w kolejnego łupieżca. Ten kolejny łupieżca niezbyt się mu tutaj przyda. Teraz zaatakował Lugosem. Okej, no to zróbmy coś takiego, że wskrzesimy sobie teraz łupieżcę, ale odrzucimy płatnerza.
Modron Freya jest cierpliwa, ale Smoczak nie wybaczy.
O, i za chwilę możemy wskrzesić tego płatnerza, żeby wyleczyć sobie tego łupieżcę, który ma jeden punkt. Chyba że zostanie zniszczony przez przeciwnika. O, Skial. Zagrywa przeklętą jednostkę stali losową. No i zagrało mu berserkera. I teraz tak. Właśnie zawsze mamy opcję tego płatnerza z Sigdrify. Jednak no z Sigdrify raczej będzie tutaj lepiej wziąć gremistę. Na razie jeszcze tego ruchu nie róbmy, bo jeżeli tutaj będziemy mieli kolejną jednostkę tak bardzo osłabioną, to użyjemy sobie po prostu płatnerza. Ale na razie, także na razie ten ruch tutaj, z tego ruchu tutaj nie korzystajmy. Rzućmy naszą włóczniczkę.
Daje i zabiera!
Odrzucamy sobie oczywiście harcownika klanu an Craite. Teraz wyrzuciliśmy już wszystkich harcowników stali. Bardzo dobrze. Kaganiec, tak więc ukradł nam jednostkę. No może teraz Drakar? Chyba że lecimy już z tym gremistą. Dobra, możemy próbować z gremistą.
Niech bogini chroni cię od złego.
To jednak tego płatnerza nie użyjemy. No ale użyjemy gremistę z 8 punktami i oczywiście ten ryk. Tak więc mamy 27 punktów przewagi. On teraz zagrał odnowę na włóczniczkę, tak? Odnowa tutaj bardzo ładnie działa na włóczniczkę, jeżeli mamy oczywiście kartę jeszcze jakąś do dobrania. No ale on tutaj zagrał to chyba na Berserkera,
Kto ma dość odwagi, żeby się bić z Wildkarlami, co?
bo on tam chyba nie miał żadnej jednostki na stole, którą mógłby sobie przyzwać stali. Dobra, zagrywamy teraz uzdrowienie na Lugosa. No i teraz oczywiście rozpoczynamy największe combo tej talii, czyli odrzucamy wojownika klonu an Craite, atakujemy za 11. Tutaj akurat w tym wypadku uderzyłem jednostkę, która ma 10 punktów, tak więc weszło to za 10 i zobaczcie, kapitanowie mają po punktów 15.
Pramatka daje i zabiera!
No, włóczniczka weszła za 2 punkty, świetnie. No to myślę, że to już jest gra wygrana.
Niech Modron Freja na nas
Tyle punktów przewagi. Teraz Dianga Fred.
Nie mam całego dnia.
Okej, to zagrajmy sobie tego Drakara. Oczywiście Koral może tutaj wlecieć prosto na Diangę Freta. To, co zrobi nam również sporo punktów. Jeszcze ten kapitan z 15 punktami. Myślę, że to powinno być easy zwycięstwo, że tak powiem. No, wyciągaj te karty. Nie masz zbyt dużego wyboru, Yennefer. Leci tutaj oczywiście w Chironexa, bo mam więcej jednostek na stole. Dobra, no to kapitan.
Nie chcesz płacić w złocie, to zapłacisz krwią.
No i on tutaj rzucił koral. Tak więc my już nawet nie musimy rzucać tej ostatniej jednostki, udało się wygrać. I kolejne punkty rankingowe lecą na nasze konto. No a trochę tych punktów dostajemy, ponieważ oczywiście jesteśmy na niezbyt wysokiej randze, tak więc punkty zdobywa się tutaj dużo łatwiej. Zobaczmy. 39 punktów.
Okej, no jeszcze trochę brakuje do rangi 14. No to znowu gramy Skellige, no bo tutaj raczej innej talii jeszcze, takiej, którą mógłbym grać na rozgrywce rankingowej, nie tworzyłem. Mam teraz w planach talię Morwrana oraz talię Krasnoludów. Tak więc wkrótce możecie się tych talii spodziewać na kanale, w formie oczywiście przedstawienia.
Ha! Oczywiście, przyjacielu.
Też myślę o tej talii przeklętych, ponieważ mam dobre karty, żeby tę talię stworzyć. Mam wszystkie potrzebne karty. Okej, tutaj te niekorzystne karty wymieniliśmy. Mamy włóczniczkę. Bardzo dobrze. No to możemy to tak zostawić, żebyśmy nie dostali Morkvarga, Olgierda ani Cerys. Oczywiście na początku discardujemy
Usiądź do stołu, napijmy się.
to, czego w talii mieć nie chcemy, czyli Cerys, Olgierd i Morkvarg. Czyżbyśmy znowu grali na przeklętych? Pewnie tak, no bo grając przeciwko Krachowi ciężko się tutaj spodziewać czegoś innego. No poprzednia gra poszła nam naprawdę prosto.
Głowy za jednym ciosem.
O, teraz wersja z rębaczami. No, czyli będzie tutaj pewnie grał na osłabianie. Okej, zobaczymy, jak nam pójdzie. No to łupieżca.
Lugos będzie dumny.
Będzie trzeba tutaj albo tego pana, albo Drakara wyeliminować Lugosem.
Tak jest!
Pramatka daje i zabiera!
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Czyli wrzucił sobie kolejnego, dobra. Fajnie Drakar zadziała tutaj, żeby zniszczyć mu oczywiście taktykę z jego takimi drakarami, które osłabiają. To zagrajmy włóczniczkę.
Pramatka daje i zabiera!
Wojna! Nareszcie!
Odrzucamy oczywiście kolejnego harcownika. Licznik Cerys spadł już do 1. No dobra, teraz dowódca.
Na chwałę Skellige!
Diengę oczywiście.
Całego dnia.
Dobra, myślę, że tutaj Lugosem trzeba teraz wyeliminować jednego rębacza. No, lecimy od razu z wojownikiem. Żebyśmy mogli w razie czego teraz wyrzucić tego kapitana. Bo w sumie i tak już nie mam teraz co odrzucać, bo nie mam żadnego łupieżcy. No, niestety nas przebił punktami, tak to bym pewnie spasował. No ale jeżeli nas nie przebił, no to gramy.
Nie no, jeszcze chyba Drakara nie będziemy rzucać. Kapitana. Mamy w razie czego jeszcze dwóch w talii. Dzik morski. Tak więc on już tutaj będzie chciał sobie osłabiać te jednostki. No to musimy mu to przesunąć. Przesuńmy mu dzika na pierwszy rząd. Albo możemy przesunąć rębacza do pierwszego rzędu. Nie wiem, jak tutaj będzie lepiej. Chyba lepiej przesunąć tego dzika. Tak więc rzucimy tutaj drakara. Przesuwamy dzika. O, tutaj drakar nie zrobił żadnych obrażeń, ponieważ oczywiście dzik ma 5 punktów pancerza na start. O, i teraz fajnie wypadło, ponieważ przeciwnik nie będzie miał przewagi, jeżeli tutaj spasujemy. Bo ten drakar ulepszy tutaj i zrani. No i są 2 punkty przewagi. On teraz musi rzucić jeszcze jedną kartę, jeżeli chce tę rundę wygrać, a obstawiam, że chce.
Łaska Wielkiej Matki nie zna granic.
Tak więc zachowuję na kolejną rundę tutaj rębacza. No niestety będzie miał 11 punktów. Nie, ponieważ... Aha, ponieważ nie jest ranna. Jeżeli byłaby ranna, to by wzmocnił się jeszcze o 2. Czy tam nawet ulepszył. Zwiększył siłę bazową. Ale i tak mamy większy carryover, ponieważ mamy jeszcze Olgierda.
Sobie zapalę.
To jest najważniejsze, ponieważ znowu możemy tutaj wygrać dzięki przewadze kart, tak jak w poprzedniej grze. No, harcownik do wymiany, może jakieś złoto dostaniemy, może odnowę. Jest uzdrowienie. No, bardzo tutaj dobra karta. Teraz oczywiście zagrajmy sobie to uzdrowienie. Pytanie, co lepiej wyeliminować? Myślę, że tego właśnie rębacza, ponieważ możemy odrzucić łupieżcę. Teraz możemy uderzyć za 8 punktów. Wykorzystajmy maksymalny potencjał Lugosa. Uderzmy w tego rębacza. On już użył wszystkich trzech rębaczy, tak więc nie ma żadnego. Ponieważ jak widzicie, Czech już zostało wyrzuconych.
Służymy tej, która jest dziewicą matką
Aha, ma jeszcze wskrzeszenie, okej. Ale my mamy Drakara. Mamy Drakara. Możemy przesunąć na ten rząd rębacza.
Tak, rębacze. No tutaj te drakary wielorybników są naprawdę potrzebne. Możemy przesuwać to, co chcemy przy właśnie talii z osłabieniem. No talia z osłabieniem i talia przeklętych. Dwie talie oparte na krachu, które ciężko było spotkać w poprzednim sezonie, a teraz stały się naprawdę popularne. Mnie to nawet cieszy, ponieważ fajnie widzieć coś nowego. A też nie gra się na to jakoś specjalnie trudno, tym discardem przynajmniej.
Spokój!
Okej, Donar zablokował nam Olgierda, a teraz nam coś ukradnie. No może nam kraść co chce, nie mamy tutaj nic kluczowego. Czy mieliśmy w sumie tego Drakara, ale on nam wziął wojownika, okej. To w sumie nawet dobrze, że nam wziął tego wojownika. To teraz kapłanka.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Kapłanka Frei. Łupieżca.
Dawaj te
Odrzucamy harcownika klanu Ancrate.
Nuda tak stać.
No teraz ci kapitanowie mają mniej punktów, ale w trzeciej rundzie na początku będziemy musieli ich wywalić, jeżeli dostaniemy jakiegoś.
Nie masz nic lepszego do roboty?
Teraz leci niedźwiadek w gremistę. To może płatnerz, bo potem byśmy i tak go pewnie nie wykorzystali.
Może ja
Niech będzie, że tutaj zawsze na Morkwarga najlepiej dawać, jeżeli nie mamy żadnych jednostek osłabionych, ponieważ oczywiście chcemy tego Morkwarga zachować na ostatnią rundę, żeby zmniejszył licznik Cerys, która raczej chyba i tak się nie wskrzesi, bo nawet nie ma na to żadnych szans, bo z Morkwarga jej zejdzie 1, mamy dwa wskrzeszenia, no to Cerys będzie miała licznik 1. Z Gremisty tutaj nic nie wskrzesimy. No to Cerys niestety nie użyjemy w trzeciej rundzie. Tak więc możemy w razie czego wyrzucić te wskrzeszenia teraz, jeżeli będzie potrzeba. Na razie przeciwnik to gra, ma 10 punktów przewagi. Ja mam 10 punktów przewagi, a on dalej gra. Ma jedną kartę mniej, tak więc jeżeli spasuje, to my będziemy mieli przewagę kart.
Niech bogini chroni cię od zła.
Zagrał Siegfrieda pewnie w Diengefreta. Oczywiście.
Całego dnia.
No oczywiście jest to zrozumiałe zagranie. No to co, rzucamy chyba Gremistę.
Naprawdę? To jest twoja genialna taktyka.
No niestety teraz ten rębacz się uzdrowi, no i będziemy musieli pewnie wyrzucić tą jeszcze jedną kartę, bo on spasuje. No dobrze nas tutaj porobił, ale my nie mieliśmy szans tutaj go przebić. Bo żadną kartą byśmy go nie przebili. Dobra, rzucamy kapłankę, bo jest słabsza.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
To już lepiej rzucić tę słabszą kartę w tej sytuacji. No to niech będzie ten drakar. Nie wiem, na ten rząd. To w sumie nie ma większego znaczenia i tak tę rundę wygraliśmy. No co, powiem tylko tyle, że będziemy mieli Morkwarga z jednym punktem na start i Siegfrieda na łapie. Tak więc jakichś niesamowicie pozytywnych tutaj emocji nie ma. Dorregaray, no. Jeżeli by wymieniłbym Dorregaraja, to mógłbym dostać kapitana piratów. On byłby beznadziejny, ale moglibyśmy dostać też świetną odnowę. Dobra, zostawiamy Dorregaraja, nie ryzykujemy. I od razu go rzucamy na niedźwiedzia. Zobaczymy, czy uda się to wygrać. Z Siegfriedem mamy gremistę. O, przypływ adrenaliny, no to chyba się udało.
Nie myl mojej uprzejmości ze słabością.
Ach, pechowo mu tutaj dobrało niestety. Niestety dla niego oczywiście. Dla nas jak najbardziej stety, ponieważ mamy 26 punktów przewagi. Tego raczej nie pobije.
A teraz patrz uważnie.
Diengę, no zobaczcie.
Nie mam całego dnia.
Ale Diengę jest... On tutaj przy wskrzeszeniu się zresetował. Nie wiem, czy on jest chyba niestabilny? No dobra, nieważne. Wygrywamy 26-7. Doświadczenie i punkty rankingowe wpadają. Prawie 2400. No, czyli można powiedzieć, że już tutaj nam niewiele brakuje do 14 rangi. Okej. Jak na razie to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku obiecuję już, zobaczycie inną talię niż ten discard. Tak więc do następnego filmu, cześć, na razie.